Cześć. Dzisiaj dodatkowo z atrybutem, który otrzymałam na swoje 50. urodziny. <laughs> Chciałabym Wam powiedzieć, że cały blask, który się rozlega, oczywiście kiedy trzymam ją na głowie, to jest po prostu jeden wielki szacunek dla producenta i dla osoby obdarowującej, wywywującej. Bardzo dziękuję. Miało być pół żartem, pół serio, więc ja ją będę wykorzystywać pół żartem, pół serio. Jakbym dzisiaj chciała Was zachęcić do tego, żeby popatrzeć właśnie na siebie, na swój świat, tak z przymrużeniem oka. Dlaczego? Dlatego, że to Ty dajesz świadectwo światu swojego obrazka, tego, kim jesteś. Znajdujesz się w takim samym miejscu jak ja, na takim samym etapie rozwoju, tylko że czas może się lekko różnić. Dlaczego? Dlatego, że właśnie w świecie 3D na tym polega zabawa, że jesteśmy tym samym, z tego samego, podążamy w to samo i dostrzegamy ogromne różnice. Jeśli popatrzysz, że w tej zabawie nikt nie musi cierpieć, nikt nie musi odnosić ran, bo to wszystko może zadziać się w głowie, to taki właśnie będzie Twój świat. Tam będzie pole bitwy i Ty wyznaczysz granice. Czym jest granica? Tym, czy ja zobaczę to tu, w innej rzeczywistości, czy zmaterializuję to sobie. Dlaczego? Właśnie dlatego, że jesteś najlepszym kreatorem, najlepszym rysownikiem, najlepszym malarzem. Masz najlepsze płótno, najlepsze pędzle i najlepsze farby. Jeśli chcesz zrobić reprodukcję, możesz. Świat nie postawi granic.
Ale też możesz odkryć swój potencjał <laughs> i zobaczyć. O Boże, <laughs> jak świat potwierdza, dobrze gadasz, dobrze prawisz. Dlaczego tak myślę? Bo taki jest mój świat. Wtedy, kiedy się on odzywa, wtedy mam tą informację, o tak, Dana, to jest to, to jest ten znak. U ciebie może oznaczać to zupełnie co innego. Wracając do reprodukcji, albo podejmiesz decyzję, chcę namalować swoje, takie jakie mam, albo zawzorujesz się na kimś, użyjesz jakiegoś filtra, nałożysz koronę. Wszystko tak, aby dobrze widział ciebie świat. Posprzątasz nawet chatę. To jest właśnie cała Dana <laughs> i ja. Nawet do nagrania filmu muszę mieć po prostu tak poukładane, bo nie daj Boże, ktoś by się gdzieś tutaj zza tej kamerki zerknął i zobaczył nieład, bałagan. No właśnie to coś, co pokazuje mi każdego dnia, jak mocno działam dla świata. Jak mocno nie chcę utożsamić się z tą Daną, która kiedy sama to sobie nastawia naczynia i mówi, dobra, potem. Nie ma tak, że działam zawsze. Czasem tak, a czasem tak. Pozwalam na to, pozwalam sobie być tą, która chce pokazać tą prawdziwą twarz. Prawdziwa jest zawsze wtedy, kiedy patrzysz. Prawdziwa to wtedy, kiedy ty w niej dostrzegasz. Dostrzegasz czasem kłamstwo, czasem prawdę. Pamiętaj, że to jest twoja prawda bądź twoje kłamstwo. One w moim świecie tak samo są, wybrzmiewają, po to, żebyśmy mieli skalę porównawczą, żebyśmy się w tym wszystkim dobrze bawili. Zacnych przygód świadkami byli. No właśnie, i tak nas prowadzi nasza energia, żebyśmy zobaczyli dokładnie wszystko.
I dopóki to ty nie określisz granic i to ty nie powiesz, tego nie chcę, ale chcę to, to świat i tak przyniesie wszystko, co masz w środku, kotku. Możesz się złościć. Nie na mnie. Na świat? Możesz. To twój wybór. Jednak jeśli zrozumiesz w tym momencie, że to ty jesteś tym projektorem, z którego leci ten film, no to wiesz. Można się przyznać, że ta korona uciska głowę. O! Że to też poświęcenie. Tylko po co? Dlaczego? Dla mnie, żeby zrobić fun. Żeby pokazać sobie. Oła! Jakie dziury! Ała! Odduszają się. Boże, przez to. Pewnie oczywiście jest tak, że mogłabym pójść na kurs i nauczyć się, jak zakładać koronę tak, by ona dziur w głowie mej nie robiła. Okej, ale to ja podejmuję decyzję, jakich zdolności chcę nabrać. O Boże, może właśnie, może po prostu tym atrybutem inaczej sobie przyozdobię głowę. O, patrzcie. To ona się trochę będzie wtedy ruszać. No nie bardzo. I teraz wniosek mój jest taki, że no, trzymając na głowie koronę, mam w automacie pewne ograniczenia, które ograniczeniem są. Nie dają mi lekkości, łatwości, zabawy. No tylko takich granic i niewygody. Ale ty możesz mieć zupełnie inaczej. Możesz powiedzieć właśnie, taką podejmuję decyzję, tak właśnie chcę. Tak, co by świat zobaczył, jak piękna jestem. No i co, kochani? No właśnie, to pół żartem, pół serio dzisiaj. No, taki wydźwięk ma. Więc dobrze? Czy dobrze? Podejmij decyzję. Baw się po prostu swoim życiem. Pozdrawiam. Pa.